Jeżeli chodzi o znamiona, czyli takie płaskie zmiany na skórze, to na pewno powinno nas niepokoić to, że dana zmiana nagle zaczyna rosnąć, powiększać się, zmienia kolor, czyli na przykład z koloru brązowego robi się ciemnobrązowa, czarna, szara, jakaś z białawą poświatą. To są takie niepokojące sygnały. Jeżeli dana zmiana zaczyna rosnąć w sposób niesymetryczny, czyli że była na przykład owalna albo okrągła i nagle zaczyna się robić powiedzmy jakaś odnoga w jednym kierunku, coś tam zaczyna pigment rosnąć, to też jest jakby takie dosyć niepokojące. No i jeżeli dana zmiana na przykład bardzo mocno swędzi, to też dobrze to sprawdzić. Jeżeli dana zmiana krwawi, to też bardzo dobrze coś takiego obejrzeć i sprawdzić. Ja jako dermatolog powiedziałabym, że każdą zmianę dobrze jest po prostu <laughs> pokazać, dlatego że może być to oczywiście zwykła na przykład brodawka łojotokowa, natomiast nie chciałabym też dawać takiej pewności pacjentowi, że to na pewno jest jakaś zwykła brodawka, także jestem akurat zdania, że lepiej coś sprawdzić niepotrzebnie, niż po prostu ignorować i po prostu przyjść wtedy, kiedy będzie za późno.